Cześć, witam Was na moim kolejnym filmie. Dziś obejrzymy sobie kolejny banknot z serii Wielcy Polacy, tym razem o nominale tysiąca złotych. Data emisji banknotu drugiego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku. Jest to banknot serii A, jednoliterowej w kolorze czerwonym. Banknot ten w pierwszym stanie pan Czesław Miłczak wycenia na kwotę sześciuset złotych. Na banknocie przedstawiony jest wizerunek Mikołaja Kopernika, polskiego astronoma, twórcy teorii heliocentrycznej. Podpisy prezesa Narodowego Banku Polskiego Witolda Bienia, głównego skarbnika Edmunda Banasiaka. Banknot zaprojektował pan Andrzej Heidrich. Znak wodny w polu niezadrukowanym to orzeł bez korony. Z drugiej strony mamy nazwę emitenta, Narodowy Bank Polski oraz przedstawienie heliocentrycznej teorii Mikołaja Kopernika, czyli mówiącej o tym, że Słońce znajduje się w centrum Układu Słonecznego. Oznaczenie nominału tysiąc złotych w kolorze czarnym. Banknot ten był w obiegu od drugiego lipca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i podczas denominacji był wymieniany na dziesięć groszy. Ode mnie to tyle. Dziękuję za uwagę i do następnego. Cześć.